Cześć, tutaj Hania Beza. Zróbmy dzisiaj razem pistacjowo-malinowego bezoburgera. Przydadzą nam się pistacje, bardzo lubię te z Lidla prażone, solone.
Troszkę je trzeba pokruszyć, by później ochoczo dodać je do naszej masy.
I do tego liofilizowana malina. Dokładny przepis na te bezoburgery będzie w moim e-booku.
Z przepisami na bezy premiera już czwartego kwietnia, a tymczasem nasze bezy trafiają do piekarnika, no i trzeba przygotować w międzyczasie krem.
Górną część naszego burgera polejemy czekoladą.
Na górę zdobimy liofilizowaną maliną i pistacjami
To składamy naszego bezoburgera. Tutaj mamy krem.
ze stuprocentowej pistacji, a w tej dziurce będzie malinowa frużelina.
W środku zostawiamy dziurkę.
Na koniec czapka na górę.
I jak Wam się podoba mój bezoburger przepełniony pistacjami? W bezie są pistacje, mocno pistacjowy krem, u góry są pistacje, no i wszystko jest przełożone jeszcze tą maliną, żeby było bardziej rzeźko. Dajcie znać, kto by zjadł takiego burgera. To do zobaczenia, wasza Hania Beza ubrudzona. Pa! I pamiętajcie, przepis na tego bezoburgera będzie w moim e-booku czwartego kwietnia.